Pracę w Columbusie zaczęłam w 2015 roku, luty, a Columbus powstał w 2014 roku, czyli jestem praktycznie od samego początku powstania firmy. Było czasami bardzo dynamicznie, czasami trzeba było dużo zmian w ciągu dnia przeprowadzać, ale praca przynosiła mi zawsze jakieś zadowolenie, satysfakcję. Ogólnie zespół był fantastyczny. Columbus zawsze miał taką fajną atmosferę w pracy. No myślę, że odnalazłam swoje miejsce. Nigdy przez te 10 lat pracy nie myślałam o zmianie pracy. Trzymałam się tego, co tu mam. Chciałam przede wszystkim też takiej stabilizacji. To jest bardzo ważne w moim życiu. Na pewno to, co wiedziałam i zdobywałam tą wiedzę poprzez te wszystkie lata, to też spowodowało to, że no, czułam się mocna w tym, co robię i do tej pory tak jest. Z chęcią zaczynam każdy dzień pracy, a pracuję w tej chwili już nie przy umawianiu spotkań z doradcami, a w biurze obsługi klienta z samymi klientami codziennie mam do czynienia. W kontakcie z klientem, w rozmowach z klientem na pewno dużo cierpliwości. Za to właściwie dziękują mi nie wszyscy klienci, ale często spotykam się z tym, że dziękują mi, że pani poświęciła nam czas, że pani miała cierpliwość do tego problemu, który klient przedstawia. Na pewno wytrwałość. Wytrwałość w tym, co się robi. No i też trzeba czuć klienta, jak często stawiam się na miejscu klienta, więc ta empatia, myślę, że tutaj ma dużą rolę. Co jeszcze? Determinacja. Determinacja to jest też słowo klucz, dlatego że rozwiązujemy problemy klienta. Czasami są to problemy, które nie rozwiązujemy tu i teraz, tylko wymagają czasu. Więc trzeba też mieć na uwagę, że jeżeli przychodzi klient z poważnym jakimś problemem, to trzeba to dać mu wsparcie, dokończyć i no, żeby został, prawda, rozwiązany na końcu ten problem. Zabawne to jest to, że moje nazwisko często klienci śmiesznie przekręcają. <laughs> Nazywam się Iwona Komperda, a klient często Iwona Konserwa, panią Iwonę Konserwę, Iwona Koperta. No przeróżnie to nazwisko moje czasami wybrzmiewa. O, nasze wyjazdy w przeciągu 10 lat mieliśmy takie sympatyczne też chwile, gdzie mogliśmy się poznać bliżej prywatnie. Wyjeżdżaliśmy, te wyjazdy były bardzo fajne i śmieszne sytuacje też na nich, ale bardzo nas przywiązywały do siebie, dawały nam szansę poznania się, więc te znajomości potem z pracy przechodziły na grunt też prywatny. Jest wiele takich osób, z którymi utrzymuję kontakty, chociaż już nie pracują w firmie, a czuję sentyment i przywiązanie, więc ogólnie mówiąc, sam Columbus, 10 lat pracy w Columbusie przyniósł mi, myślę, że same dobre rzeczy.
Columbus to zdobywca. Słuchajcie, na przestrzeni 10 lat, od samego początku patrząc na te 10 lat, uważam, że jesteśmy firmą, która zdobywa. Zdobywaliśmy i to z małej organizacji urosła firma potężna. Zdobywaliśmy i klientów, i wchodziliśmy na cały rynek naszego kraju, a potem i poza rynek krajowy, więc uważam, że jesteśmy zdobywcami, odkrywcami, liderem na pewno rynku. Kiedy zaczęłam pracę w Columbusie, moja córka miała 10 lat. To był taki brzdąc, trzecia klasa szkoły podstawowej. Przychodziła często do mnie po szkole, czekała na mamę, jak zakończy pracę. A w tej chwili ma już 20 lat i pracuje w Columbusie również. Także Columbus nie tylko mnie dał szansę na pracę, ale także mojej córce. Także to też jest wielkie podziękowanie za możliwość też dla mojego dziecka, za to, że może pracować i też bardzo dobrze się czuje w naszej organizacji, w naszej firmie. Same pozytywne rzeczy.